osiem nowych kolorów. trzy M właśnie do palety serii dwadzieścia osiemdziesiąt wprowadził osiem nowych barw. Ale moi drodzy, nie będziemy ich pokazywać Wam tutaj w biurze. Chodźmy na zewnątrz i skorzystajmy z tej pięknej pogody. Moi drodzy, grzech jest nie skorzystać z takiej pięknej pogody i nie pokazać Wam tych kolorów właśnie w ich naturalnym środowisku, czyli w blasku pięknego słońca. E, powiedziałem, że jest osiem nowych kolorów i tutaj, e, je-, mamy tylko i wyłącznie siedem jakby gotowych próbek, tylko i wyłącznie z tego względu, że w dalszym ciągu oczekujemy na dostawę jednej z nich. Jest to High Gloss Military Green. Tutaj na chwilę obecną posiłkujmy się tylko i wyłącznie renderami, e, ale całą resztę chcielibyśmy Wam zaprezentować właśnie w takiej formie. E, pierwszym kolorem jest kolor, który już znacie, jest, był on w serii dziesięć osiemdziesiąt, teraz został on przemianowany na serię już dwadzieścia osiemdziesiąt i dodatkowo w serii High Gloss, czyli Gloss Plum Explosion. Piękny, perłowy, fioletowy kolor, pozbawiony tym razem całkowicie morki. E, także to może być jeden z gdzieś tam bardzo fajnych wyborów, e, jeśli chodzi o zmiany koloru. Kolejnym kolorem, który, e, jest warty uwagi, to jest również High Gloss, e, tylko tym razem o nazwie Citric Acid, czyli bardzo gdzieś tam wyrazisty, limonkowy kolor. E, początkowo myśleliśmy, że jest on bardzo mocno, ja tak napra-, na, naprawdę myślę, że on jest bardzo mocno zbliżony do, e, G szesnaście, czyli Gloss Light Green, ale gdy przymierzyliśmy próbkę, co, e, mam nadzieję, że tutaj na przebitce widzicie właśnie w tym momencie, jest wyraźna różnica. Jest ten Acid Green zdecydowanie, Acid, Citric Acid, Citric Acid jest zdecydowanie dużo, e, e, jaskrawszym kolorem i takim wyrazistym. E, kolejna nowość, i to jest coś, co na przykład zaskoczyło nas, to jest czarny psychodelik, e, czyli kolor w wykończeniu high gloss i właśnie z tą piękną perłą. Jak tylko otworzyliśmy dzisiaj karton, bo dzisiaj była właśnie dostawa tych folii, e, ujrzałem tylko i wyłącznie gdzieś tam czarny, metalizowany kolor, ale gdy właśnie przyszły pie-, piękne promienie słońca, e, to ten kolor właśnie tutaj pokazał swój prawdziwy blask. Mm, dalej tu już skończymy w tym momencie serię, powiedzmy, kolory, które są w wykończeniu high gloss i przechodzimy do wykończenia, które są satynowe. Pierwsze dwa to są, e, kolory z dopiskiem flip, co nam sugeruje, jeśli chodzi o serię folii trzy M, że to są folie, które delikatnie gdzieś tam zmieniają swoje barwy, bo to są tak zwane kameleony. Pierwszym z nich, e, który mam nadzieję, że będzie tegorocznym bądź przyszłorocznym już bestsellerem, to jest, e, Satin Flip Golden Aura, czyli piękny taki złoto-zielonkawy, miedziany kolor. Wszystko zależy w jakich, e, gdzieś tam, e, w jakim oświetleniu na niego patrzymy. Jest to zdecydowanie gdzieś tam jeden z fajniejszych tutaj kolorów, jeśli chodzi o cały nowy wypust kolorystyczny trzy M. Kolejnym kolorem mamy Satin Flip Electric Coral, czyli taki właśnie koralowy, e, troszkę różu, troszkę pomarańczy, bardzo niejednoznaczny kolor. E, ma w sobie również takie delikatne złote ziarno.
Mm, siódmym kolorem e, będzie Satin Velvet Rose, czyli taki pudrowy różyk. E, wydaje mi się, że gdzieś tam e, damskie, nie wiem, czy maskary albo pudry, na pewno żona w tym momencie mnie skrzyczy, bo no, ja się na tym nie, kompletnie nie znam. Ale to jest e, chyba taki właśnie kolor e, dosyć charakterystyczny, jeśli chodzi o damskie kosmetyki do, do, do twarzy. <laughs> I ostatnim kolorem to jest już wykończenie matowe, Matte Strawberry. Jest to dosyć ciekawy kolor, ponieważ nie jest on, on jest dosłownie strawberry, czyli jak truskawka. Nie jest takim jednoznacznym czerwieniem jak M trzynaście Matte Red, tylko on wpada w taki delikatny pomarańcz, w delikatny róż, ale to też bardzo mocno zależy od warunków oświetleniowych, w jakim patrzycie na te kolory. Na pewno, na pewno wszystkie te kolory bardzo mocno zyskują na troszeczkę większej płaszczyźnie, aniżeli na takiej małej próbce. Także moi drodzy, w tym momencie macie okazję zobaczyć osiem, tak naprawdę siedem nowych kolorów. Ale spróbujmy teraz sobie zwizualizować te kolory jeszcze bardziej i zróbmy coś troszeczkę bardziej szalonego, w czym pomoże nam sztuczna inteligencja. W tym momencie widzicie realizację przy użyciu High Gloss Plum Explosion. W tym momencie widzicie realizację przy użyciu High Gloss Citric Acid, High Gloss Black Psychedelic, Satin Flip Golden Aura, Satin Flip Electric Coral, Satin Velvet Rose i Matte Strawberry.